Ważną kwestią w leczeniu czy zapobieganiu wystąpienia schorzeń cywilizacyjnych, między innymi cukrzycy, zwłaszcza typu drugiego, to stosowanie właściwej diety. Dieta, właściwie każdy z nas, można powiedzieć, stosuje jakąś dietę, natomiast chodzi nam o to, żebyśmy stosowali dietę właściwą i zdrową. Dieta ta pozwala, właściwa dieta, dobrze skomponowane posiłki i ich cykliczność i odstępy czasowe pozwalają nam na to, żebyśmy uniknęli szeregu schorzeń. Jeżeli chodzi o właściwą dietę, to musimy sobie wyobrazić, że sama insulina wydziela nam się u zdrowego człowieka przez całą dobę w minimalnych ilościach. Z kolei jeżeli jest bodziec pokarmowy w postaci nowego posiłku, mamy wydzielanie to wzmożone, żeby pokryć tą podwyższoną glukozę, po to, żeby insulina spowodowała dobre wyrównanie, żebyśmy po kilku godzinach wrócili do poziomu 100 mg% glikemii w krwi. Stąd też za każdym razem pacjent z cukrzycą typu pierwszego, który dokładnie przelicza wszystkie swoje zjadane posiłki, jest doskonałym nauczycielem właściwej diety dla wszystkich pacjentów, a zwłaszcza dla pacjentów z typem drugim cukrzycy. I to nie tyczy się tylko i wyłącznie pacjentów, którzy już muszą zastosować intensywną insulinoterapię. Bardzo istotne jest, żebyśmy się nauczyli, ile kalorii zjadamy w ciągu dnia, ile jest to wymienników czy kalorii. W prosty sposób możemy się tego nauczyć, stosując odpowiednie tabele, gdzie mamy przeliczone to, co odważymy na ilość wymienników czy kalorii. Każdy diabetyk z typem pierwszym cukrzycy musi doskonale wiedzieć, ile zjada wymienników na posiłek. Jest to doskonale przeliczone na wszystkie te posiłki, ile wymienników powinien zjadać, w jakim odstępie czasowym. W związku z tym, co to jest tak zwany wymiennik węglowodanowy? Jest to taka ilość węglowodanów, czyli 10 gram węglowodanów zawartych w danym produkcie. Wówczas spokojnie możemy policzyć, ile wymienników w danym momencie zjadamy. Jest to istotne w ten sposób, że mamy wiedzę wówczas, ile tych kalorii czy wymienników jest na dany posiłek, ale także w sytuacji, kiedy musimy ratować tego pacjenta, w sytuacji, kiedy ma niedocukrzenie. Stąd też drugą sprawą jest to, żebyśmy wiedzieli, jaką ilość kalorii czy wymienników mamy w danym posiłku i pamiętali o tym, żeby zastosować reżim czasowy, a mianowicie odstęp między posiłkami 2-3 godzinny, najlepiej 3-godzinny, żeby tych posiłków było powiedzmy 4 do 5, ale z reżimem czasowym. W czasie tej przerwy między zjadaniem posiłków z węglowodanami czy tłuszczami, rzeczywiście musimy się do tego zastosować. Nawet nie pijemy, wiadomo, słodkich napojów, czy osłodzonej herbaty, czy kawy, ale nie zjadamy również przekąsek słodkich czy owoców. Jedynie zjadamy warzywa, które zawierają bardzo nikłą ilość węglowodanów, która nie wpływa na to, żeby zwiększać wydzielanie insuliny. Stosując taki model odżywiania, powodujemy, że wytwarzamy u siebie taki nawyk. Dobrze, gdyby on był kultywowany od wczesnego dzieciństwa do późnej starości. Natomiast często taką czerwoną lampką u pacjentów jest to, że występuje stan przedcukrzycowy i wówczas trzeba wrócić do dobrych nawyków odżywiania się. Co jest istotne, pacjenci dobrze wyedukowani z typem pierwszym cukrzycy doskonale sobie radzą, bo niestety wszystkie te ilości muszą przeliczyć, stosując na dany posiłek daną ilość insuliny. Pacjenci z typem drugim cukrzycy, którzy przez cały czas w okresie poprzedzającym ujawnienie się tej cukrzycy nie stosowali diety, jeżeli nie przejmą się zastosowaniem tych reżimów czasowych, obliczaniem w jakiś drobny sposób kaloryczności, nie uzyskają dobrego efektu i bardzo szybko ze stanu przedcukrzycowego dochodzą do ujawnienia się cukrzycy typu drugiego, a jeżeli dalej nie stosują tej właściwej diety, powodują, że dieta wespół z lekami doustnymi hipoglikemizującymi nie dają dobrych rezultatów, bardzo szybko dochodzą do intensywnej insulinoterapii poprzez insulinoterapię mieszankami insulinowymi. Z kolei jeżeli dalej nie stosują diety, no to w tym momencie przytyją na stosowanej insulinie w nadmiernych ilościach, chcąc pokryć właściwie wysokie poziomy glukozy, które występują u nich, dlatego że nie są subordynowani w stosowanej diecie. Także sam model właściwego odżywiania się jest bardzo istotny. Musimy pamiętać o przede wszystkim odpowiedniej kaloryczności i odstępach czasowych między posiłkami. To Kultywowane od samego początku do powiedzmy późnej starości warunkuje, że ani dzieci nie rozwijają typu drugiego cukrzycy czy zespołu polimetabolicznego w okresie pokwitania i wszyscy pacjenci mogą spokojnie przejść, nawet bez stanu przedcukrzycowego, nawet stosując się z właściwą dietą, cofnąć stan przedcukrzycowy do momentu, aż żeby ta cukrzyca typu drugiego się nie ujawniła.